Ogłoszenie o przetargu publicznym. Burmistrz Sokółki, działając w imieniu gminy Sokółka, zaprasza do składania ofert w publicznym przetargu pisemnym nieograniczonym, dotyczącym zbycia udziałów będących własnością gminy Sokółka, spółki pod firmą Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Usługowo-Handlowe Agromech. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Sokółce posiada 41 666 udziałów, które stanowią 91,6% kapitału zakładowego. Z zastrzeżeniem zobowiązania nabywcy do nabycia tych spośród pozostałych udziałów, co do których prawa nieodpłatnego nabycia nie wykonają uprawnieni pracownicy spółki. Cena wywoławcza wynosi 2 874 954 zł, po 69 zł za udział. Wartość udziałów w spółce ustalona została na podstawie raportu z wyceny aktywów i pasywów spółki według stanu na dzień 30 listopada 2019 roku. Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Usługowo-Handlowe Agromech spółka z o.o. posiada cztery atrakcyjne nieruchomości, w tym trzy zabudowane o łącznej powierzchni 18 804 m2. Użytkownikiem wieczystym gruntów jest spółka, natomiast właścicielem gruntów jest gmina Sokółka. Nieruchomość położona jest w dzielnicy przemysłowo-składowej Sokółki na obrzeżach zabudowy miasta. Istniejąca na trzech działkach zabudowa to 8 budynków wraz z wiatami, budynki o charakterze produkcyjnym, magazynowym i administracyjno-socjalnym o łącznej powierzchni użytkowej 2114,7 m2. Jednak najistotniejsze jest atrakcyjne położenie nieruchomości. Plac wokół budynków z dojazdami oraz parkingiem jest utwardzonym w części płytami betonowymi i asfaltem. Teren nieruchomości w większości jest trwale ogrodzony. W zasięgu nieruchomości znajduje się infrastruktura techniczna, jak sieć energetyczna, wodociągowa, kanalizacyjna, sanitarna oraz deszczowa. Od strony południowej nieruchomości jest położona bocznica kolejowa biegnąca do bazy paliwowej PKN Orlen. Aktualnie prowadzona jest rewitalizacja linii nr 57. Szeroki tor od granicy państwa w Kuźnicy do stacji w Geniuszach oraz budowa w bezpośrednim sąsiedztwie nieruchomości terminala przeładunkowego firmy Barter z dostępem do szerokiego toru. W nieodległym czasie planowana jest budowa terminala intermodalnego firmy PCC Intermodal oraz potencjalny rozwój i budowa kolejnych terminali przeładunkowych w ramach tzw. Nowego Jedwabnego Szlaku, m.in. PKP Cargo w Geniuszach. Istotne jest dobre skomunikowanie nieruchomości zarówno w sferze transportu drogowego, jak i kolejowego.
normalno- i szerokotorowego, które w ciągu najbliższych lat będzie jeszcze lepsze. Z uwagi na rozpoczęte przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad prace przygotowawcze związane z przebudową drogi krajowej nr 19 na odcinku od Kuźnicy, granica z Republiką Białoruś, przez Sokółkę do Białegostoku w standardzie drogi ekspresowej dwujezdniowej czteropasmowej. Planowana przebudowa linii kolejowej nr 6 na odcinku od Białegostoku przez Sokółkę do granicy państwa. Dobudowa drugiego toru i remont obiektów inżynierskich. Coraz bardziej realna staje się koncepcja wydłużenia szerokiego toru ze stacji Geniusze do stacji Wasilków wraz z budową tzw. suchego portu w tej miejscowości. Zapraszamy do udziału w przetargu.